Przecinarka do metalu S M T trzysta pięćdziesiąt pięć A E G. Kompaktowa przecinarka do metalu S M T trzysta pięćdziesiąt pięć firmy A E G świetnie sprawdza się przy wielu zastosowaniach. Zakres zero stopni czterdzieści pięć stopni z szybko zdejmowalnym zaciskiem ukośnym. Deflektor zabezpiecza użytkownika przed iskrami. Nadwymiarowa osłona dla dodatkowego bezpieczeństwa. Zintegrowany magazynek na klucz. Gumowa stopa, większa stabilność. Zmienne szczotki węglowe. Lampka wskaźnika świeci przy podłączonym zasilaniu. Wyposażenie standardowe. Tarcza do cięcia trzysta pięćdziesiąt pięć milimetrów. Klucz. Kabel cztery metry. Zdolność cięcia. Rur dziewięćdziesiąt stopni sto piętnaście milimetrów. Rur czterdzieści pięć stopni sto piętnaście milimetrów. Profilu prostokąt dziewięćdziesiąt stopni sto dziesięć na sto dwadzieścia milimetrów. Profilu prostokąt czterdzieści pięć stopni dziewięćdziesiąt pięć na sto dwadzieścia milimetrów. Profilu L kąt dziewięćdziesiąt stopni sto dwadzieścia pięć na sto dwadzieścia pięć milimetrów. Profilu L kąt czterdzieści pięć stopni dziewięćdziesiąt pięć na dziewięćdziesiąt pięć milimetrów. Kątownika kąt dziewięćdziesiąt stopni sto piętnaście milimetrów. Kątownika kąt czterdzieści pięć stopni dziewięćdziesiąt pięć milimetrów.